Cześć, witajcie na kanale Destination Waiting Room. Chciałabym krótko nagrać troszeczkę inne intro dla Was, dlatego że zobaczyłam, jak bardzo potrzebny jest kanał, gdzie kobiety mogą słuchać o tym, co przeżywają inne pacjentki po operacjach ginekologicznych, po histerektomii, po operacjach usunięcia jajnika. Jak bardzo ważne jest, żeby mówić o tym, co się z nami dzieje w trakcie, przed tymi operacjami, krótko po, jak przybliżać te tematy nie tylko samym pacjentom, ale też ich bliskim, bo patrząc na mojego męża, widzę, że bardzo dużo mężczyzn boryka się z tym, że nie ma dla nich takiego kontentu, a chcieliby wesprzeć swoje partnerki, więc jeżeli wy jako pacjentki czujecie, że dla waszego partnera czy partnerki są takie filmiki potrzebne, dajcie znać, ale chciałabym, żeby osoby, które wspierają bliskich po operacjach ginekologicznych, ale wszelkich innych również, mogły odnaleźć też dobry kontent na tym kanale. Witajcie!
Ja mam na imię Dagmara i dzielę się tutaj moją wiedzą i doświadczeniami zdobytymi przez ostatnie 10 lat podczas różnorakich procesów leczenia w Europie Zachodniej.
Cześć wszystkim! Minął rok od mojej histerektomii i znów wylądowałam na stole. Tym razem po to, żeby usunąć jajnik. I dla wielu z Was wiem, że jest to jedno z najbardziej filozoficznych i trudnych pytań, z którymi często zostajecie same, czyli czy warto zostawić jajnik, czy nie. Każda z Was ma inną historię ze względu na choroby, nowotwory i decyzje lekarzy lub partnerską rozmowę z lekarzami na temat tego, czy zostawić jajnik, czy nie. Ja mogę Wam tylko opowiedzieć swoją historię, przybliżyć swój tok rozumowania i podzielić się pytaniami, których nie zadałam, bo nie wiedziałam, że mogę w trakcie rozmów przed histerektomią, która powinna być radykalna, być może patrząc wstecz, a była totalna. Czyli ta, która zostawia jajnik i jajowód. Tak było w moim przypadku, bo tylko jajnik i jajowód był. Dzisiejszy odcinek więc jest poświęcony tym wszystkim, które Mają pozostawiony jajnik, chcą pozostawionego jajnika, boją lub dwóch, boją się pozostawionych jajników i czują, że nie do końca dyskusja na temat jajników jest pełna w gabinecie lekarskim. Zapraszam na ten odcinek. To jest dla Was. Moja historia medyczna jest bardzo długa. Dla tych, które mnie słuchają po raz pierwszy, w kontekście tego nagrania przeszłam przez 5 operacji do tej pory. Miałam nowotwór jajnika, nowotwór endometrium i w zeszłym roku miałam totalną histerektomię, podczas której usunięto macicę i szyjkę macicy. Zostawiono jajnik. Jeden jajnik, dlatego że ja, będąc w wieku lat 39, prawie 40, byłam zbyt młoda na menopauzę i niestety moje nowotwory były bardzo wysoko hormonalno zależne. Niestety menopauza dla mnie znaczyła by brak możliwości wsparcia przez hormonalną terapię zastępczą, co oznacza, że weszłabym w menopauzę natychmiast, ponieważ w trakcie tej operacji lekarz zbadał również jajnik i nie stwierdził żadnych, że tak powiem, patologii. Był to zdrowy jajnik w tym czasie i planowana była operacja tylko i wyłącznie macicy i usuwania macicy i szyjki macicy oraz inwestygacja, czy są jakiekolwiek patologie w obrębie jajnika. Wyszły one, nie zostały wykazane. Dlatego też lekarz wcześniej już o tym mówił i nie zmieniło się to w trakcie operacji, że będzie jajnik mój pozostawiony. I ja myślę, że z jednej strony byłam zadowolona, a z drugiej strony byłam troszeczkę, nie wiem. Z jednej strony byłam taka, czy to dobrze, czy to źle? Okej, nie wejdę w menopauzę. Czym jest perimenopauza? Czy to znaczy, że mój jajnik był zawsze zdrowy i będzie zawsze zdrowy? Miałam takie, okej, to co teraz? Czy to jest moje żyli długo i szczęśliwie? To jest życie na minie. Podczas przygotowania się do histerektomii jedyne rozmowy, które prowadziłam z różnymi ginekologami, też przede wszystkim onkologicznymi ginekologami, dotyczyły tego, że albo powinna być to radykalna histerektomia z usunięciem jajnika, bo po co robić kolejne cięcia, I trzeba do tego podejść profilaktycznie. Tak jak mówię, to moja historia, więc jest część z Was, z którymi nowotwory nie będą rezonować i to jest absolutnie normalne. Natomiast chcę, żebyście poznały może bardziej sytuację, która jest uniwersalna dla wielu. Podczas wielu rozmów, wracając do nich, tak na dobrą sprawę nie było za bardzo innych, nie wiem, pytań, punktów dyskusji niż te, że po co powodować kolejne wzrosty, jeżeli trzeba będzie usuwać jajnik za jakiś czas, lub te, które mówią, przecież jesteś w wieku poniżej 55 lat, więc po co będziesz wchodzić w menopauzę tak wcześnie. Jak wiecie, wygrała opcja z pozostawieniem jajnika. I nikt wtedy nie podejrzewał, że ten jajnik zostanie tylko na rok. Też żadnych innych dyskusji odnośnie tego, jak będzie wyglądać życie z jednym jajnikiem, może wyglądać życie z jajnikiem, czego ten jajnik będzie ode mnie potrzebował i jak moje życie może się zmienić. Były tylko duże tematy, menopauza albo wzrosty. I tak na dobrą sprawę bardzo żałuję, że wnikliwie nie podeszłam do tematu, a jedynie uspokoiłam się na wieść, że nie wejdę w menopauzę od razu, bo oczywiście nie mogę brać hormonalnej terapii zastępczej, więc wiedziałam, że to dla mnie będzie cięższe, bo będę musiała poszukać innej drogi. Więc tak na dobrą sprawę poczułam ulgę, że nie wejdę od razu w menopauzę. Niestety nie wiedziałam, że może się zdarzyć tak, że wejdę w perimenopauzę i wejście będzie o wiele trudniejsze niż sobie wyobrażałam. Na temat tego, że wchodzę w perimenopauzę po totalnej histerektomii z zostawionym jajnikiem, mówi się nic albo niewiele w gabinecie. Dopiero jak zadałam lekarzowi pytanie, czy jestem w perimenopauzie i wszystkie moje symptomy powodują, że to jest perimenopauza, to usłyszałam, no być może. Nie rozmawiałam z lekarzem, bo nie wiedziałam, jakie mogę zadać pytania o jajnik. Dziś, po kolejnej operacji, już wiem i chcę się tym z Wami podzielić.
Przede wszystkim zapytałabym, i być może to jest ważne dla Was, czy zostawienie jednego jajnika, tak jak to było w moim przypadku, zwiększa możliwość tego, że jajnik się powiększy, będzie potrzebował czasu, przeżyje szok przez miesiące. Czasami tak się zdarza, że jajnik potrzebuje 6 miesięcy, czasami 12, czasami tylko 3. Nie było rozmowy na ten temat, że być może mój jajnik będzie potrzebował czasu, a przez ten czas, kiedy ten jajnik będzie potrzebował czasu, ja będę potrzebować czasu. Dodatkowo nie będę czuła się dobrze. Bardzo żałuję, że nie zapytałam, czy to spowoduje, że jajnik będzie narażony na torsję i na cysty, wiedząc, że w historii mojej te cysty zdarzały się i były olbrzymie. I co najważniejsze, nie zapytałam też lekarza o to, czy skoro zostawiamy jajnik, to będzie on funkcjonował przez te 10 lat jak należy, niczym stary, dobry samochód polski Polonez i nic mu się nie stanie. Czy są jakiekolwiek badania, które pokazują, że jajnik funkcjonuje bardzo dobrze przez kilka lat, a potem już niestety nie. I czy kobiety, które mają zostawiony jeden jajnik albo dwa, przechodzą wcześniej menopauzę bez względu na to, czy te jajniki funkcjonują, co oznacza, że wejdę w menopauzę o wiele, wiele szybciej i mój jajnik na przykład może też nie podnieść się z szoku, czyli zostawiam jajnik, który może nie funkcjonować. Czy są jakiekolwiek badania, czy wiemy, że jest taka możliwość, że jajnik po prostu, tak jak to naturalnie bywa, przestanie funkcjonować prawidłowo. Bo jak było w moim przypadku, bardzo się powiększy i wszelkiego rodzaju owulacje będę odczuwać jeszcze bardziej. Czy tylko przez dany czas, czy być może przez kilka lat. Pytania szczegółowe, bardzo może detaliczne, są pytaniami, które są ważne. Wy, jeżeli nie są to nowotwory złośliwe i macie możliwość albo rozmawiacie z lekarzem, który proponuje, doradza albo odradza zostawienie jajnika, czy dwóch, same jesteście skonfudowane, bo chciałybyście mieć już czarno na białym i jasność, że Okej, teraz już mam spokój, albo że chcę zostawić jajnik, bo wiem, że właśnie nie chcę zostawiać jajnika. Warto, żebyście zastanowiły się nad szczegółowymi pytaniami o ten jajnik, bo tak jak mówię, w gabinetach lekarskich czasami starcza z inicjatywy lekarzy i z ich percepcji tylko czasu na te ważne pytania, jak wzrosty, jak menopauza. A pytania, które są szczegółowe, którymi też wy będziecie żyć na co dzień, to są pytania o funkcjonalność tego jajnika, o średnią żywotność tego jajnika, że tak powiem, o to, czy jeżeli były wcześniej cysty, czy jajnik te cysty będzie dalej produkował, bo u jakiegoś odsetka kobiet nieznanego, bo nie ma oczywiście takich badań, nie ma takich statystyk, jajnik jest, chciałabym powiedzieć, cystowaty. I zdarzają się też przypadki, że kobiety z zostawionymi jajnikami albo jednym lądują na sorze. Więc być może nie są to przyjemne rozmowy, być może lekarze nie chcą o tym rozmawiać, żeby nie przestraszyć pacjentek, ale są to rozmowy konieczne, tylko że wy jako osoby dorosłe macie prawo wiedzieć, czy i jakie są tak naprawdę wasze koszty codzienne zostawienia jajnika, właśnie go nie zostawienia. Dla wielu z was też są to tematy, które warto omawiać, o funkcjonalności, o tym, jak jajnik też będzie potrzebował czasu, żeby dojść do siebie, o tym, że na przykład będzie hiperaktywny albo powiększony, albo bolesny, będziecie miał bolesną owulację, czy w trakcie spodziewanych miesiączek też możecie odczuwać bóle przez kilka miesięcy, być może do roku. Pytania, które być może wydają się mniej istotne w gabinecie lekarskim, wydaje mi się, że gdybym ja je usłyszała, dodałyby mi oduchy. Wiedziałabym, że są rzeczy, których mogę się spodziewać, a nie przeżyłabym ogromny szok i na bazie swoich doświadczeń odnowiłabym kolejne rozmowy i spędzałabym kolejne godziny w poczekalniach i gabinetach lekarskich. Dla mnie jest to bardzo smutne, że niestety wielu lekarzy znajduje czas tylko na to, żeby pacjentki wiedziały o menopauzie lub o wzrostach. A o tym, jak będzie wyglądać życie z jednym z jajnikiem, ile czasu on będzie potrzebował, a przez to wy możecie potrzebować, jakie mogą być skutki, dodatkowe dolegliwości, przez czas określony lub czas nieokreślony, no to nie ma, nie wiem, czasu, czy być może jest to w jakiś sposób deprecjonowane w gabinetach lekarskich. Zawsze będę powtarzać, że mnie to boli. Teraz może na samym końcu wróćmy do mnie. Czy to, że jajnik był w moim ciele dodatkowy rok, było czymś, czego żałuję i czy czułam, że stracę go wcześniej niż około 50? Tak i tak. I nie. Już rozwijam się. Tak na dobrą sprawę zawsze wiedziałam, że mój jajnik zostanie wyciągnięty wcześniej niż przed 50. Tak na dobrą sprawę bardzo chciałam, żeby moje ciało, jakkolwiek pocięte jak schab na święta, mogło ze względu na brak możliwości uczestniczenia w hormonalnej terapii zastępczej, żeby moje ciało mogło przeżyć wszystkie możliwe etapy, czyli wejść w perimenopauzę. I liczyłam, że ten czas perimenopauzy będzie dłuższy o kilka lat. To jest właśnie to. Liczyłam, wierzyłam, myślałam. Natomiast rzeczywistość okazała się kompletnie inna. I mimo dodatkowej dużej blizny nie żałuję, że dałam czas mojemu ciału. Nawet rok. Dlatego, że moje ciało było bardzo słabe w trakcie histerektomii. I tak jak mówię, to tylko mój przypadek. A dojście do siebie zajęło mi, myślę, że nie wiem, czy doszłam do siebie, bo to ciężko powiedzieć, <laughs> ponieważ przeszłam jeszcze dwie różne inne operacje. Wolę uznać, że jestem w trakcie dochodzenia do siebie ze względu na te inne operacje. Natomiast potrzebowałam bardzo dużo czasu po histerektomii. Nie wiem, jakby to wyglądało, gdyby była to radykalna histerektomia. Być może z jakiegoś powodu wolałam wybrać opcję wzrosty niż opcję menopauzy. I tak się stało. I oczywiście wzrosty są minimalne, ale są. Ja w moim rozumieniu i w mojej akceptacji mojej medycznej historii kierowałam się tym, że być może moje ciało potrzebuje więcej czasu na rekonwalescencję i jeżeli mogę dać mojemu ciału zbliżony czas, czyli zbliżony proces perimenopauzy do tego naturalnego, to bardzo, bardzo będę chciała z tego skorzystać. Niemniej jednak żałuję jednego, że nie zapytałam konkretnie lekarza, co dla mnie oznacza zostawienie jajnika i w jakim ryzyku umieszczę się, że ten jajnik zostanie wycięty poniżej, nie wiem, Między 5 a 10 lat. To ryzyko jest raczej wysokie czy niskie, czy nie możemy go oszacować? Bo to jest kolejny temat, który nie jest poruszany w gabinetach, że dla odsetka kobiet w przeciągu 3 do 5 lat, a czasami krócej, pojawi się operacja usunięcia jajnika ze względu na cysty, ze względu na torsję lub inne przypadki. Jak mówię, ten odcinek nie ma na celu w żaden sposób pokazywanie lepszej lub gorszej strony. Bardziej chciałam przez ten odcinek dopowiedzieć i podzielić się z Wami moją historią i tym, jak bardzo ważne jest skupienie, myślenie i przygotowanie się do operacji, ale też do każdej rozmowy w gabinecie lekarskim. Ten odcinek ma też na celu zaprezentowanie dodatkowych pytań i tego, że zawsze, ale to powtarzam zawsze, powinnyście znaleźć jakąś przestrzeń w sobie, żeby być detektywami. I tylko w ten sposób można sobie lepiej pomóc, lepiej zrozumieć lekarzy i lepiej zrozumieć swoje ciało. Życzę Wam owocnych rozmów w gabinetach lekarskich. Jeżeli chcecie i czujecie, podzielcie się swoją historią. Życzę Wam miłego weekendu.